Dziś na starcie chciałbym się pochwalić jedną rzeczą, bo już myślałem, że nigdy nic z tego nie będzie. Aż tu w końcu nagle nie jest łatwo znaleźć, ale troszeczkę tych owoców jest. I tak w tym roku będzie akinida mini kiwi. Nie ma ich dużo. Nie jest to taka ilość jak, jak być powinna, powiedzmy sobie szczerze. Ale cóż, lepiej tyle niż w ogóle nic. Kilka sztuk na pewno zbiorę. Choć i tak y, widać po nich oznaki braku wody. O, i co jest fajnego? To jest to, że zawiązała się pierwsza dynia, w sensie pierwsza na tym krzaczku dyni, na której mi w sumie najbardziej w tym roku zależy. Nigdy jej nie jadłem, a odnoszę wrażenie, że może być naprawdę smaczna, zwłaszcza patrząc na jej kolor, jeśli chodzi o miąższ. Arbuzów wielkich nie będzie, ale przynajmniej widzę, że coś tam rozwijają się i rosną. Niech będą chociaż takie, to i tak już będę się cieszył. Troszeczkę odgruzowałem ścieżkę, żeby można było przejść. Przycinam liście głównie dyniowatych po prawej stronie, tak aby nie blokowały przejścia. Chociaż no, powinienem na przyszły rok już zacząć coś myśleć, aby zrobić sobie tutaj szerszą ścieżkę, zwłaszcza jak jakieś prace są na ogródku, tak jak w tym roku ta studnia, to miałem problem, żeby przewieźć później tą ziemię, czy, czy przejechać tutaj w ogóle taczką, czy czymkolwiek. Stąd też coraz bardziej jestem skłonny przenieść ten mój ogród warzywny bliżej, tak jakby w moją stronę, a tam zrobić stricte e, tylko taką jedną grządkę po lewej stronie niskich roślin, a po prawej za szklarnią chyba całkiem zlikwiduję tam pod tymi czereśniami swoje grządki, bo to nie ma chyba większego sensu tam dalej uprawiać coś w tym cieniu. Wiem, że się strasznie tym jaram, ale po prostu ta jeżyna to jest chyba najlepszy, najlepszy owoc, jaki mogę mieć na ogrodzie, który będzie tutaj tak dobrze rodził. I mimo że jest P H gleby bardziej zasadowe niż ona powinna mieć, mimo to bardzo ładnie sobie tutaj radzi. Trochę nie wypałem. Tak naprawdę tutaj Kajtek uczy się wiązać supełki na tych sznureczkach, na pomidorku. W sumie dobra opcja, aby z nim to trenować. Żałuję, że wcześniej na to nie wpadłem. Ale taką najgorszą rzeczą, którą posadziłem w tym roku, bo jest mega ekspansywna, zajmuje mnóstwo miejsca, a wcale dużo owoców nie mam z tego, jest ta cukinia kulista. Z raptem chyba trzy czy cztery takie kulki na tej cukinii w tej chwili zawiązane. Urosły w ciągu dwóch, trzech dni ostatnich, a krzak jest ogromny i zajmuje mnóstwo miejsca. A tak naprawdę na zwykłej cukinii mam jedną dużą cukinię, która i tak jest trzy czy cztery razy większa niż te wszystkie tutaj, a jednocześnie nie zajmuje mi tak dużo yy, ogrodu.
Tutaj się wiele nic nie zmieniło. Arbuz troszeczkę podrósł. Melonik. Tutaj jest jeszcze jeden mniejszy arbuzik. Gdzie on jest? O, tu się schował. Szału nie ma, ale coś tam wielkości może nabiorą. Pojawia się dużo malutkich arbuzów, ale też tutaj nie ma tyle składników, aby wykarmić je wszystkie. A z drugiej strony niech sobie rosną, przynajmniej to ładnie wygląda. Taka anegdotka. Kajtek wpada ostatnio do chaty i krzyczy, że szczypalska papryka, szczypalska papryka, pić, piecze, pali i tak dalej. Ten przyszedł sobie tutaj do szklarni, zerwał jedną czerwoną papryczkę, którą tutaj widzicie. E, okazała się mega ostra i spróbowałem też jej, ukroiłem sobie plasterek, no dwa milimetry yy, grubości i nie wiem, z cztery milimetry na szerokość. Takie maleństwo z samego, samego tego czubeczka ostrego i nie szło tego po prostu zjeść. Tak mi y, zaczęło palić po prostu gardło i usta i wszędzie w, naokoło, że musiałem to szybko z czymś zapić. To dobry znak, bo lubię ostre. Fakt, że to <laughs> nie do, nie do takiego jedzenia totalnie mm, na surowo, ale myślę, że będzie to świetny dodatek do tych ogórków chili miodzie. Zamiast zwykłej suszonej papryki to użyję właśnie takiej świeżej. Jeszcze nie wiem, czy startej, czy drobno posiekanej, ale to będzie to. Miód już jest, ogórki się pojawiają. Myślę, że niedługo zrobię sobie zapas na ten rok. Koniecznie większy niż w zeszłym roku, bo co roku szybko znikają. Swoją drogą pomidory malinowe warszawskie to warto wsadzić w szklarni. One widzę, znaczy w szklarni, nie tylko w szklarni, w gruncie też. Te pomidory zawsze są, zawsze są ogromne i jest ich dużo. Wiszą pięknie kiście. Już tam dojrzewają, kilka sztuk zerwanych z tych dolnych gron, a tutaj na kolejnych jeszcze zielone. Na pewno następnym razem nie posadzę już tych królew, tych pomidorków Królewny Śnieżki. Może i spoko taki biały pomidorek, ale ani smak, ani wygląd, ani plenność tego pomidora mnie nie przekonuje. Jest ich trochę, ale szkoda miejsca. Przynajmniej dla mnie. I muszę zobaczyć, co to tam było pod numerem trzydzieści pięć, bo ogromna ilość całkiem fajnych pomidorków, większych, mniejszych, jest na tym krzaku, a nie pamiętam, co to było.
Muszę tylko albo porobić jakieś takie haczyki, albo konkretnie wiązać sznurkami grona, bo są bardzo ciężkie, duże i po prostu obłamują się. Ale też bardzo plenny pomidorek. Jeszcze rzut okiem na pomidory te papryczkowe z Biedronki. Tu już powoli zaczynają dojrzewać. Przyznam szczerze, że jak co roku nie ogarnąłem tego zupełnie. Plenność tego pomidora i możliwości, jeśli chodzi się o rozrastanie, a także wciskanie we wszystkie możliwe zakamarki, bo on potrafi się wcisnąć pomiędzy poliwęglan a konstrukcję. Jest niesamowity. Po prostu ogromna ilość tych pomidorów jest, a w momencie, kiedy już zaczynają dojrzewać, bardzo fajnie się też zbiera, bo wystarczy lekko potrząść, potrząsnąć krzaczkiem i wszystkie dojrzałe opadają. Można je zbierać z ziemi. Nie wiem, są twarde, nie tłuką się, a jednocześnie bardzo słodkie i smaczne. Zupełnie nie kumam tylko jednego. Pomidory, yy, ten tani ze smerfami w szklarni dojrzewają troszkę na fioletowo, a potem robią się czerwone. Natomiast ten sam pomidor, ta sama odmiana posadzona na zewnątrz szklarni, robią się fioletowe, a potem czarne. I są dojrzałe. Dlaczego się tak dzieje, że akurat tutaj dojrzewają na czerwono, a na zewnątrz na, no, na czarno? Tego nie rozumiem zupełnie, aczkolwiek no jest taka różnica. Swoją drogą muszę powiedzieć, że ta szklarnia to był jednak dobra, dobra opcja. Teraz widzę dużą przewagę, jeśli chodzi o poliwęglan nad konstrukcją metalową. Zwłaszcza że ostatnio była rozcinana taka konstrukcja metalowa u moich rodziców. Jednak tutaj jest jeden duży plusik. W ogóle nie muszę się przejmować tym, że podczas podlewania gdzieś tam podchodzi woda i zalewa tą konstrukcję, czy nawet pochlapie od zewnątrz, że coś będzie gniło. I tu jest zdecydowany plus, jeśli chodzi o taką konstrukcję plastikową. Jak do tej pory, mimo że troszeczkę popodwiązywałem te pomidory też do konstrukcji, nic się nie ugina, wszystko jest sztywne, nic nie trzeszczy tutaj. Nawet przy dużych wiatrach nie ma większego problemu. Chyba mogę polecić tą szklarnię z czystym sumieniem, jeśli ktoś by się zastanawiał. Byłem oglądać jeszcze dwie takie w niedalekiej yy, okolicy. I powiem tak, tamta najstarsza z nich, którą oglądałem, miała cztery lata.
Z tego co yy, się dogadywałem. Tylko że to był tunel, a nie szklarnia. I w ogóle nie było oznak zużycia na profilach. Nie były ani kruche, ani no, nie straciły, przykładając moje nowe profile do tamtej, że tak powiem, starej, już czteroletniej, nie było widać oznak yy, starzenia się materiału. A to jest chyba duży plus. Mam nadzieję tylko tyle, że te ocynkowane profile, chociaż po nich na razie nic nie widać, żeby gdziekolwiek coś tam się rdzewiały, czyli są grubo dobrze za, za, mm, zawalone tym cynkiem, tym ocynkiem. To tylko tak naprawdę wydaje mi się, że to jest to, co mogłoby tutaj przyrdzewieć albo coś się z tym zacząć dziać, bo reszta, no reszta rewelacja. Dobra, przejdźmy się jeszcze, pokażę ogórka, którego przeoczyłem podczas zbiorów. Słoneczniki drobne, w sumie nie oczekuję od nich, że tak powiem, nasion czy, czy owoców, ale tak mi się podobałem, że pozwalam im tutaj wyjaławiać tą ziemię, niech trochę wciągną tych składników, a ja po prostu pocieszę sobie nimi oko. Cukinie dojrzewają na potęgę. Tutaj z prawej strony jest ładna kolejna, którą dzisiaj znalazłem. A tutaj jest ogórek, którego przeoczyłem ostatnio zbierając. Najlepsze jest to, że brakło mi ogórków do sałatki, bo wszystkie żeśmy przerobili w ciągu tygodnia. Nie było co zebrać i pojechałem do sklepu kupić cztery ogórki na mizerię. A tutaj proszę, leżał sobie i dojrzewał taki ogóras. Swoją drogą, jeśli chodzi o seler, no rewelacja, jeśli chodzi o to, jak on tutaj na tej grządce nieprzekopywanej. To jest grządka, która nie była kopana, była tylko i wyłącznie zaściółkowana z wierzchu przekompostowanym obornikiem i skoszoną, świeżą skoszoną trawą na jesień. Wydaje mi się, że to był dobry ruch i w przyszłym roku podobnie postąpię. Tylko myślę o tym, aby zrobić większą segregację już odmianową i nie pozwolić, aby, aby robić takie przeplatańce i tutaj cukinia, tu dynia, tutaj coś jeszcze, coś jeszcze. Tylko zrobię takie grządki bardziej tematyczne, na przykład, nie wiem, dwa rzędy selera, dwa rzędy pora i tyle, nic więcej. Bo łatwiej się wtedy opiekować taką grządką niż tak jak jest w tej chwili. Tutaj widać Hokkaido sobie rośnie. Jest trochę tych dyń, nabierają, w sumie z dziesięć na ogrodzie bym naliczył. Nabierają masy, niech sobie dojrzewają.
Fasolnik. Tutaj można już go zbierać. Są takie sznurówki po pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów. Powiem szczerze, u mnie ma tutaj troszeczkę słabo, bo został przesuszony na początku, ale ten sam fasolnik zawieziony ode mnie do moich rodziców, posadzony w takiej, nazwijmy to, doniczce z beczki, no cztery razy taki jest jak ten mój i ma ogromną ilość no, tych strąków. Dlatego w przyszłym roku nie będę go już sadził w tym miejscu, zwłaszcza że tu go namiętnie cały czas coś zżera i ten w cieniu w ogóle nie chce rosnąć pod... Yy... No on jest zasłonięty, nie dostaje w ogóle światła i to jest największy mój, yy, moja bolączka tego miejsca. Stąd też mówię, że ten obszar tutaj prawdopodobnie zostawię tylko tutaj grządkę na jakieś niskie warzywa, a już dam sobie spokój i od przyszłego roku nie będę sadził tutaj pod czereśniami, bo to się, to się po prostu mija z celem. One są już zbyt duże i zbyt dużo słońca zabierają. A grządki już jest dogadane, tak jak już ostatnio mówiłem, przesuwamy w stronę huśtawki. Mały ogród, ale trzeba sobie jakoś z tym radzić. Zwłaszcza że studnia jest i tam też łatwiej będzie podlewać niż ciągnąć tutaj czterdzieści metrów yy, węża ogrodowego, który też ten przepływ blokuje, pompa się grzeje i jest bardziej problematyczny. Tak samo tutaj yy, przerobię to na przyszły rok. Te grządki miały być nieprzekopywane, nie przerabiane ani nic, ale zrobię tak, że w przyszłym roku te permagrządki zostaną zmienione i chciałbym, aby nie były kopce, tylko właśnie wgłębienia, rowy porobione, tak aby łatwiej tą wodę było wpuszczać i niech ona się po prostu w środku zbiera w tych rowach. Wtedy wlewam konewkę do rowka i wiem, że ona się nie rozpływa gdzieś na boki, nie ucieka. A tak jak w tej chwili mam, no to niestety wszystko spływa do, na te ścieżki i ciężko się to podlewa. No kukurydza jest, jakaś tam sobie rośnie. To jest bardzo, jakbym to powiedzieć, zróżnicowane, bo na jednej kukurydzy jeszcze nie ma ani no tych, nawet, nawet śladów nie ma po, po tym, aby ona chciała kwitnąć, czy żeby miała kolby, gdzie druga obok, te same warunki, dziesięć centymetrów w lewo. No i są dwie kolby, jest wprawdzie niziutka, te kolby nie są duże, ale są, tutaj już się zbiera, żeby zakwitnąć. Tam w ogóle już kwitnie. No jest takie bardzo, bardzo to wszystko pomieszane. No ale trudno, tak ma być. Ta dynia, która rośnie w wodzie, no nie opiekuję się za bardzo tą hydroponiką tutaj. Należałoby, tak podejrzewam, wymienić tą wodę już, bo trochę stoi tam. I zalać świeżej deszczówki albo ze studzienki, plus właśnie tego mojego biohumusu albo czegoś. No na razie tego nie robię, poczekam.
Pomidory w wiaderkach też jakoś tam bardzo się nimi nie opiekuję. Jak mi przyjdzie chętka, to coś poobrywam, coś podleję. Źle to rozpocząłem. Trzeba było od razu zrobić system nawadniania i podpiąć pod szklarnię, tak aby o tym nie trzeba było pamiętać. Bo jednego dnia podleję, potem zapomnę, potem pada, wyleci mi z głowy, potem przychodzę, są zwiędnięte, dolewam wody, podwiązuję. No, przesadzam trochę z tą ilością i w przyszłym roku muszę to tak troszeczkę inaczej yy, zrobić. Zwłaszcza, że teraz też no, od tego roku tutaj zamierzam grządkę stworzyć nową. Ona tutaj yy, może nie będzie miała tak bardzo dużo słońca, ale w, i tak będzie lepiej niż tutaj pod tymi czereśniami, a doda mi to troszeczkę miejsca. Zwłaszcza, że już nie robię jakichś takich projektów, żeby tutaj potrzeb- żebym tutaj potrzebował ten kawałek ziemi, a nawet jeśli coś, to mogę tam na podjeździe sobie działać, a tutaj po prostu zrobić miejsce do, na miejsce na uprawy. Tutaj w tym cieniu pod czereśniami tak naprawdę jedynie ta cukinia sobie w miarę dobrze radzi. No i prawdopodobnie ta grządka, która tutaj jest, to na przyszły rok właśnie będzie tak typowo cukiniowa. Posadzę z dziesięć krzaczków wzdłuż ścieżki i, i tyle, jeśli chodzi o to. I co zauważyłem? W tym roku pojawiła mi się duża ilość biedronek w ogrodzie. Coś, co dawniej nie występowało. Przez ostatnie pięć lat nie widziałem tutaj praktycznie żadnej biedronki, a od tego roku wychodząc na ogród i przechadzając się przez ścieżkę z warzywami, praktycznie na każdym kroku natrafiam na biedronkę. Jest to fajne i miłe, bo znaczy się, że te owady się sprowadziły troszeczkę tutaj do tego ogrodu, gdzie wcześniej no, były jak na lekarstwo. Troszkę dziwne jest dla mnie to, a może nie dziwne, a normalne, że zbiegło się to mniej więcej z, no, z momentem, kiedy powstała studzienka i jednocześnie jest znacznie większe tutaj no, podlewanie tego ogródka, jest więcej wody. Mam nadzieję, że to to, bo mszyca jednak pojawia się na drzewach, więc jeść ma co. Taka biedronka u mnie na pewno. Papryczki zielone, jakby ktoś już chciał, to mógłby w sumie zbierać. Ja natomiast czekam, aż zaczną nabierać kolor. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że, że dadzą sobie tutaj radę i, i urosną, ale widać, nie jest to najgorsze miejsce i prawdopodobnie pozostawię tą grządkę na papryki na przyszły rok. Tak jak mówiłem, nie będę już robił takiego miszmasz, a posegreguję to i posadzę sobie tak bardziej tematycznie.
Tutaj mamy taką, <laughs> powiedzmy, hydroponikę oczkową. Te doniczki w większości są zanurzone no, w oczku i tak naprawdę pobierają sobie składniki odżywcze z ziemi, z doniczki, plus trochę z oczka, wodę z oczka i jakoś rosną. Bardzo ładnie liść laurowy tutaj sobie daje radę. Świetnie też bazylia, nawet w najgorsze upały nie przywiędła dzięki temu. Yy, troszeczkę zraszacz skatował mi mysiego melona.
Wiadomo, nie lubi podlewania po liściach. Zapomniałem o nim i przez kilka dni tutaj walił w niego zraszacz. Jak widać, owoce już tam są. Coś by można było nawet zerwać. Nie jestem wielkim fanem tej rośliny. Nie zasmakowały mi te owoce tak, aby mnie jakoś powaliły swoim smakiem, ale jako taką ciekawostkę, która gdzieś tam fajnie wygląda, czemu nie? Dużo ładniej wyglądał przed, yy, przed zlaniem go wodą, no ale trudno. Wymieniłem zraszacz, wcześniej zraszacz nie pryskał tak daleko, tylko do doniczek, teraz bije z dobre pięćdziesiąt centymetrów wyżej i to spowodowało, że no troszeczkę mi zmarniał. Ale znajdę mu inne miejsce i postawię go tak, żeby nie zlewało go z góry na dół, a żeby tej wody też dostawał. To by było chyba na tyle na dzisiaj. Jestem troszeczkę zakręcony, bo wstałem o czwartej i praktycznie do tej pory cały czas jedyne co to robię na ogrodzie, a jeszcze czeka mnie skoszenie z trawnika, więc yy, idę wypić jakąś kawę, odmulić się i biorę się za koszenie. Cześć i na razie, do zobaczenia.